Zobaczcie na ekranie teraz, jak się podniosła. Idzie za moją przynętą. Zaraz zaatakuje. Jest! Jest! Mam ją. O, puścił. Na ekranie ryby są. W praktyce prawie nie biorą. Dlatego przez 2 dni testowałem dwa jeziora i obserwowałem, jak naprawdę reagują ryby pod lodem. Dzisiaj na szczupaka trochę niestandardowo. Założymy mój tip-on, który pokazałem Wam w poprzednim odcinku, jak działa. Tutaj Wam to zalinkuję. A jako przynętę użyjemy dzisiaj tylko kotwiczki tak zwanej i kawałek dużego śledzia, bo tutaj nie masz takich dużych szczupaków, więc cały śledź byłby trochę za duży. Sprawdzimy sobie głębokość zestawu. Chcemy celować około 30 cm od dna. Zobaczcie, jak tutaj fajnie wygląda. Tutaj mamy naszego śledzia na haku. Tutaj jest dno. Staramy się, oczywiście to są jeszcze jakieś zarośla, więc staramy się po prostu z 30 cm ponad tym. I tak go zostawimy na razie. Działa to w ten sposób, że macie to tak zastawione. Jak ryba obróci szpulę, to obraca to. Flaga się podnosi, słyszymy dźwięk. Tutaj ten zestaw zaczynam z moją wędką, która co śmieszne dzisiaj złamała się szczytówka, więc jest trochę krótsza niż zwykle. Mamy tutaj przypon z fluorokarbonu, żeby nie było go widać pod wodą. I moją ulubioną przynętę na start, czyli Rapala Jigging Rap z główką zamarzniętej rybki. Sprawdzimy to. Zawsze zaczynam od tego. O, jest ryba. Jest ryba. Zobaczcie na ekranie teraz, jak się podniosła. Idzie za moją przynętą. Zaraz zaatakuje. Jest. Jest. Mam ją. O, puścił. Puścił. No ale widzicie, jesteśmy na dobrym tropie. Tam widzicie sobie czeka ten mój tip-up z tym martwym śledziem. Tam na jakiegoś szczupaka będziemy się czaić. No bo niestety przy takim haku, jak założycie z dużą stalką i z grubą linką, to nie ma opcji, że tam weźmie na to jakiś sandacz. One są zbyt ostrożne. Widzieliście w poprzednim odcinku, jak nie, to tutaj wam podlinkuję, ile na te tip-upy z tym śledziem wyciągamy szczupaków zazwyczaj na dobrych jeziorkach. I z jakim wielkim śledziem. A jeśli podoba Ci się ten film, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i koniecznie daj znać w komentarzu, jakie rekordy padły w tym roku na lodzie. Idzie. Patrzcie, patrzcie, jak się podnosi sandacz. Patrzcie, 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 patrzcie. Jest. Jest.
Tego już wyciągniemy. O, znowu się zerwał. Kurczę. Jakieś maleństwa pewnie. Rano totalna cisza, zero reakcji. Dopiero po południu zaczęły się podnosić z dna. I tu znowu sonar zrobił robotę. Wiedziałem, że coś zaczyna się dziać. Now he's gonna bite it. Yeah, I knew it. Yeah. Oh, <laughs> landed. 50 to 55. No, it's too small. Pierwszy walleye. Pierwszy sandacz. <laughs> Za mały, wyrzucę go. Nowy dzień, nowe możliwości. Na tym jeziorze skupię się głównie na szczupakach. Okej. Na wędce w ręku będę miał z bardzo miękką szczytówką. To jest medium action. I oczywiście moja ulubiona przynęta, która w Polsce wywołuje wiele kontrowersji, bo jest nielegalna, a ja łapię na nią najwięcej ryb. To jest tak zwana Rapala Rip Rap. I oczywiście na to jest główka zamarzniętej rybki. I ona robi takie fajne ósemki, jak opada w dół. Mam dzisiaj nowy kij, bo poprzedni mi się złamał. Nie jest tak miękki jak poprzedni, ale zobaczymy. Okay, zmiana przynęty. Teraz założymy tak zwanego buckshota. O, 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 there you go. Mam cię. <laughs> Yeah.
Smaller than before.
Jak ty to zjadłeś, co? Jak ty to zmieściłeś, co? Zobacz, samo by ci z gęby wypadło. Kolejne maleństwo. Zobaczcie, jaki maluszek. Wraca do wody. Zmiana przynęty. Takie oczko z robakami. O, yes, yes. O, o! <laughs> You're gonna be laughing how small that lure is. Oh, gone. Because look at this. <laughs> And that was a pike, I think. Okej, trochę zmiana strategii. Założymy teraz różowego buckshota, trochę mniejszego. I do tego czerwone robaczki. Yeah.
O, szczupak. <laughs>